Kazimierz Dąbrowski stworzył wspaniałą teorię dezintegracji pozytywnej, która mówi o tym, że człowiek rozum zmysłowy powinien kierować w stronę rozumu zmysłowego po to, żeby rzeczywistość widzieć nie taką, jaką sobie wyobrażamy, ale taką, jaką ona jest, czyli trudna, wymagająca wysiłku, wymagająca walki, a nie wojny, po to, że tylko własnym rozumem i to duchowym, opartym na miłości oblubieńczej, zróżnicowanej, ofiarnej i braterskiej, a nie systemu opartego na zamknięciu, możemy każdego zmienić w kierunku dobra.